Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. W, w pięknych okolicznościach przyrody. Dzisiaj z Wałcza, z Centralnego Ośrodka Przygotowań Olimpijskich transmitujemy nasz program cudowny. Sportowiec pełną gębą, gramy w tenisa dookoła. Tu zapaśnicy, tu wioślarze, tu lekkoatleci i jest bosko. Dzisiejszy odcinek dotyczy przekazu, ale nie przekazu pana Maurycego, tylko przekazu takiego, z którego się to wszystko wzięło. Tytuł programu naszego wziął się z przekazu dnia. I to jest mój przekaz dnia, ale oni też mają swój przekaz dnia. Zapraszam. Przekaz aktywisty partyjnego. Ja powiem na początek wam od razu, że trudno by mi było bez przekazu, bo przekaz gwarantuje mój kolego, że zawsze pójdzie w naród coś mądrego. I nie mówcie, że to kicha, że to skandal, to zrobiona zawodowo propaganda. Nie wyrwie żaden się ze swoim zdaniem, gdy z Nowogrodzkiej idzie wspomaganie. I każdy wie, co w mediach gadać musi, inaczej wódz narodu go udusi. I nie mówcie, że to kicha, że to skandal, to zrobiona zawodowo propaganda. Od szefa przekaz zawsze u mnie w cenie, bo sam kłopoty spore mam z myśleniem. A tak nie jestem w mediach jak ta owca, gdy spotkam dziennikarza, mam gotowca. I nie mówcie, że to kicha, że to skandal, to zrobiona zawodowo propaganda. Choć czasem przekaz się wydaje żartem, musimy świńskim truchtem iść w zaparte. I kupą na nich, jaka by nie była, jak rzekła mucha muszę, w kupie siła. I nie mówcie, że to kicha, że to skandal, to zrobiona zawodowo propaganda. No i w ten finezyjny sposób dotarliśmy do końca, czyli do naszego imienniczka. ósmego lipca, jeśli Państwo nie wiedzieli, sobota jest i imieniny obchodzą Adrian, Elżbieta i Prokop, a także Adolf, Adolfa, Adriana, Adrianna, Akwila, Chwalimir, Edgar, Eugeniusz, Falibor, Adrian, Adriana, Jan, Kilian, Kiliana, Odeta, Piotr, Teobald i Teobalda i wszystkiego najlepszego moim kochanym Państwu solenizantystycznym. Yy, przysłowie na świętego Prokopa: wyschnie młynarzowi przykopa. Co to jest przykopa? No, Nie wiem, pamiętam jeszcze ze szkoły teatralnej był taki, ta, ta, takie ćwiczenie dykcyjne było. Przyszedł Prokop do Prokopa popod podkop kolejowy. Możecie Państwo spróbować. Yy, cycat nie, pozbądź się grzybicy nie, słońce wzeszło nie, a, ale jest oczywiście, <laughs> jest Basia B., nazwisko znane redakcji, nieoceniona, która przysłała mi z okazji mojego grania w turnieju następującą grę półsłówek. Prawa w tenisie. Dziękuję Państwu za uważność. Do widzenia, do jutra, do zobaczenia.